National Independence Day in Manchester, a unique evening connecting culture and history.
11 listopada 1918 roku spełniły się marzenia pokoleń naszych przodków o długo wyczekiwanej wolności. Z okazji Święta Niepodległości składam Państwu najserdeczniejsze życzenia pokoju, sukcesów w życiu prywatnym i zawodowym, niezłomnej wiary w pomyślną przyszłość naszej ojczyzny.
Dzisiejszy koncert jest częścią obchodów Polskiego Święta Niepodległości właśnie tutaj w Manchester. Jakie emocje według Pana towarzyszą takiemu wydarzeniu, które łączy kulturę i historię Polski z wielokulturową społecznością Wielkiej Brytanii?
No, myślę, że przede wszystkim jest to radość z tego, że możemy się cieszyć, że Polska jest wolna, demokratyczna, że możemy mówić gdziekolwiek nie jesteśmy, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, gdzie los rzucił Polaków, w języku polskim. Jest to coś wspaniałego i tak jak było dzisiaj, mam nadzieję, tutaj widać, wszyscy są zadowoleni, że mogą tego dnia być razem. Od stycznia przyszłego roku, jak Państwo wiecie, Polska będzie przejmowała prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. Wszystkie placówki dyplomatyczne polskie na świecie będą się do tego jakby starały się odnaleźć. My również jako konsulat generalny w Manchesterze też chcielibyśmy zaznaczyć w tej prezydencji swoje miejsce. Prowadzimy rozmowy z kolegami, koleżankami z innych konsulatów zawodowych z Unii Europejskiej, właśnie żeby w ramach Festiwalu Europejskiego w maju w Liverpool przedstawić również taką, powiedzmy, swoją kulturalną ofertę, czyli kawałek polskości w Liverpoolu w maju z okazji Święta Unii Europejskiej. To jest jeden z takich kluczowych motywów, ale oczywiście z okazji różnego rodzaju świąt, chociażby 11 listopada w przyszłym roku ponownie, czy z okazji 3 maja będziemy starali się również zaprezentować kawałek polskiej kultury, nie tylko Polakom, ale również Brytyjczykom i innym narodowościom, które na wyspach żyją, szczególnie w Manchesterze i w okolicach.
Wielu młodych Polaków dorasta w Wielkiej Brytanii, co wiąże się z wyzwaniami, ale i ogromnym potencjałem. Co chciałby Pan przekazać młodemu pokoleniu Polaków w tak ważnym dniu?
Żeby nie zapominało o polskości. Ja mam nadzieję, że dzięki rodzicom, no i dziadkom, bo wiele osób, to już jest kolejne pokolenie tutaj urodzone, będzie kultywowało tą polskość, będzie dbało o język polski. No, żyjemy w tej chwili w takim globalnym społeczeństwie. Może się okazać właśnie, że dzięki chociażby znajomości języka polskiego w przyszłości może będą mieli lepszą pracę, może będą mogli pracować również nie tylko dla Brytyjczyków, ale również i dla narodu polskiego. Także to jest coś wspaniałego i cennego, żebyśmy pamiętali o tym, że i w sercach mieli tą polskość, uczyli się języka, pamiętali o naszej kulturze, historii.
Tylko tyle, albo aż tyle.
Pięknie, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
November 11th, 2024, the Consulate General of the Republic of Poland in Manchester organized a grand celebration of Poland's National Independence Day, bringing many Poles together. This extraordinary event was not only an opportunity to honor Polish independence, but also a chance to strengthen the integration of the Polish community in the United Kingdom. The evening began with the singing of the Polish national anthem, followed by an address by the Consul General of the Republic of Poland in Manchester, Ireneusz Truszkowski.
Polacy zamieszkujący Wyspy Brytyjskie ochronili, przechowali, rozwinęli i w końcu przekazali ojczyźnie najlepsze tradycje odrodzonej II Rzeczpospolitej.
He emphasized the significance of such events in fostering intercultural dialogue and announced future initiatives aimed at strengthening relations between Poles and the local British community. The highlight of the evening was the exhibition titled Women, Soldiers of the Second Polish Corps. This moving display commemorated Polish women's vital role during World War II. Through their courage and determination, the history of the Polish armed forces gained an unparalleled dimension. The exhibition deeply resonated with guests and served as a starting point for discussions about Polish history and heritage.
Doceniamy to, z jakim zaangażowaniem Polacy na Wyspach pielęgnują naszą niepodległość. Jak przy wszystkich trudach dnia codziennego z miłością kultywują naszą historię, tradycje narodowe, kulturę i język, wzmacniając jednocześnie polsko-brytyjskie relacje.
The evening's exceptional musical program featured a recital titled Pearls of Polish Music, performed by recognized violinist and sopranist Magdalena Filipczak and pianist Łukasz Filipczak. The concert program included pieces by Poland's greatest composers, such as Ignacy Jan Paderewski, Henryk Wieniawski, Fryderyk Chopin, and Karol Szymanowski. The artists, who have performed on some of the world's most prestigious stages, captivated the audience with their virtuosity and profound interpretation of the works. Throughout the evening, there was also time for conversations and reflections among attendees, who appreciated the high artistic quality of the event and its unique atmosphere. The gathering provided an opportunity to renew bonds within the Polish diaspora and establish new connections. The National Independence Day in Manchester was a reminder of Poland's history and an inspiration to strengthen intercultural ties further.
Nadaje się na wniosek Konsula Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Manchesterze odznakę honorową Bene Merito za działalność wzmacniającą pozycję Polski na arenie międzynarodowej pani Barbarze Cześnikowskiej.
WyspaTV is a multicultural television from Great Britain. It is reported from many regions, debates with exciting people, talks with experts, and many other programs. WyspaTV. Welcome.